Siemanko, dzisiaj proste zadanie z logarytmów. Na początek jeszcze tylko taka uwaga, że jeśli w podstawie logarytmu nie ma żadnej liczby, to w domyśle jest tam dziesiątka. I teraz mając w każdym z tych logarytmów tą samą podstawę, możemy zgodnie z działaniami na logarytmach zapisać to sobie jako jeden logarytm o tej podstawie. I jeśli jest to odejmowanie tych logarytmów, to jest to pierwszy logarytm, czyli czwórka, przez 2 dziesiąte. I kolejny logarytm też jest odejmowany, więc nadal przez 2 setne. I teraz mamy logarytm o podstawie 10, 4 podzielić na 2 dziesiąte razy 2 setne, czyli 4 tysięczne. I żeby to było łatwiej podzielić, można sobie przesunąć na górze i na dole przecinek o 3 miejsca w prawo. I wtedy na górze po prostu w miejscu, gdzie przesuwalibyśmy przecinek po czwórce, dopisujemy zera. A w mianowniku, jeśli przesuniemy przecinek o 3 miejsca, no to będzie po prostu 4. I to jest wtedy równe. I 4000 podzielić na 4 to 1000. I teraz pytanie, do której potęgi trzeba podnieść dziesiątkę, żeby wyszło 1000. 1000 to 10 do potęgi trzeciej, więc wynikiem tego logarytmu jest po prostu 3. Dzięki za uwagę.